Strony Wiktor. Dzisiaj sobie nagrywam poradnik, jak stworzyć bajkę countrybals. Przepraszam Was bardzo, że nie zwróciłem uwagi, bo o czternastej nagrywam dzisiaj dla Was y, ten poradniczek. Także zostawcie suba i łapkę w górę, a my już przechodzimy tutaj. Czyli musicie mieć, ja Wam pokażę jakie aplikacje. <clears throat> Musicie mieć, tak, countrybals, musicie mieć prowincję świata i to nara, na, narrator Voice. Także musicie mieć też aplikację CapCut. To jest bardzo łatwa aplikacja. Możecie sobie wpisać właśnie w Google Play. My teraz zaczynamy. Także pierw zaczynamy sobie od zrobienia mapki prowincje świata. <clears throat> Dobra. Mam tutaj już kilka mapek. Ja Wam pierw pokażę, jak stworzyć taką mapkę. Także patrzcie. Mapkę trzeba stworzyć tak. Wpisujecie tu, jaką chcecie y, mieć mapkę. S, ja wpisuję sobie może y, S, U. Czekajcie. Czemu mi się to nie chce? S, U, B, sub. I teraz dam tutaj też sobie nacisnę. No co mi się dzieje z tym telefonem? Dobra. I wpisuję sobie sub. Wy też sobie to wpisujecie, jaką chcecie i dajcie zapisz. Zapisz. Macie tutaj teraz tą mapkę, yy, którą możecie też mieć reklamę. Teraz robicie screena przy użyciu mapki. Jak chcecie na przykład atakować, to nie wiem, <clears throat> Litwa, znaczy Polska atakuje Litwę, no to robicie coś takiego. Yy, musicie teraz zrobić zrzut ekranu. No ja mam ten zrzut ekranu. Yy, i ten. I teraz musicie zrobić, że atakuje ją. Czyli, że jak chcecie atakować, to macie tutaj zablokowany, dajcie odblokowany, dajcie ustaw i wpiszecie tu Polska atakuje, czyli tu, ups, no i macie już. Dajcie zrzut ekranu, no i macie. Także to już mamy zrobione mapkę. Teraz przechodzimy do czegoś innego. Do countrybals, czyli że do aplikacji, w której <clears throat> będziecie mogli sobie, jak, czyli Polska. Robicie tu Polskę, jaką chce mieć ona minkę. Na przykład taką, o. Dajcie tutaj to, że i to wam teraz zostaje w waszym albumie, w waszym, tam gdzie macie zdjęcia. Ja wam, o kurde, przepraszam.
Prawdziwy święty Mikołaj.
Ale dobra, y, teraz mnie słyszycie. Mm, Nie słyszycie tej reklamy, także jest git. Teraz dajecie tutaj Litwę. Litwa, gdzie, o, tu macie Litwę i dajemy jej minkę taką na przykład. Dajecie to. No i macie zrobione. Teraz dajecie tutaj narrator. Ja będę mówić głośniej, żebyście mnie słyszeli. I narrator. <clears throat> Ja was ogólnie tutaj pewnie, bo tu mogą być reklamy, jak wchodzicie. A będzie reklama, no to trudno, jak wejdę. Dobra, y, ja zrobiłem coś takiego. Y, Tutaj jest mój film Siema Polska. No tak, wczoraj był mecz, ale musiał